Wolałbym e, strój, w którym jeżdżę, i zbroję oraz kask. Natomiast e, garnitur wkładam raz na jakiś czas, na takich właśnie galach, ale też się dobrze czuję, nie krępuje mnie to. Myślę, że przy taki czas właśnie, że e, coraz częściej będę występować na takich galach, czy też w takich strojach.
Ja myślę, że trzeba w tym uczestniczyć, bez względu na to, na jakie są oczekiwania, czy się dostanie nagrodę, czy nie dostanie. To jest jakaś podsumowanie tego sezonu i można w spokojny sposób porozmawiać z tym, którym się rywalizowało te trofea.
Za bardzo sobie slim fit ciuchy zrobiłem, bo jestem strasznie opięty. Ale co, bawimy się dzisiaj. Mamy koniec sezonu polskiego bynajmniej, bo wiadomo, że są jeszcze jakieś turnieje, ale dzisiaj jesteśmy na luzie, rozmawiamy, możemy sobie e, spędzić miło czas gdzieś tutaj z zawodnikami, z działaczami.
Jesteśmy w gangach chyba raz do roku, drugi może na Sylwestra i to wszystko, później już tylko w strojach treningowych i żużlowych, więc fajnie jest tak na luzie pogadać z chłopakami, bo wiadomo, na tym meczu nie ma czasu, każdy patrzy, skupia się na sobie, a, a dzisiaj to już praktycznie jest po sezonie i mamy jeden mecz Polska Świata, taki bardziej luźny i, i zima.
Wygrałam w konkursie na P G e, Speedway Ekstralidze. Był to konkurs na wiedzę. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt, że w ogóle mogę tutaj być i cieszę się z tego powodu. Dla mnie, jako dla kibicki, jest to coś wyjątkowego widzieć swoich idoli tutaj.
Zwycięzcą w kategorii Zawodnik Dziesięciolecia Ekstraligi Żużlowej został Tomasz Gollob.
Myślałem, że w takim wieku jeszcze coś mogę dostać. To jest podziękowanie ze strony kibiców za to, co robiłem przez te wiele, wiele lat. Ja to tak odbieram, że to nie jest za jeden rok, to jest za wiele lat pracy, za wiele lat osiągnięć tego wszystkiego, co się udało e, zrobić w tym sporcie.
Dali z siebie wszystko. Stal Gorzów, najlepsza drużyna P G E Ekstraligi dwa tysiące szesnastego roku. To my wygraliśmy Ekstraligę. Od początku do końca żeśmy ją zdominowali. Mimo różnych e, e, opinii o zadyszkach, e, wygraliśmy ten finał i to jest najważniejsze.
Dużo punktów zdobyłem dla mojej drużyny, też e, dobrze powiem w seku, więc jedyne co żałuję, że nie awansowałem do Grand Prix, no ale miejmy nadzieję, że za rok się uda.
Cieszę się niezmiernie z awansu do Grand Prix, gdzie awansowałem z maksymalną ilością punktów, tak samo z Mistrza Polski oraz złotego i złoty kask. Tylko, może aż tylko e, trzecie miejsce zajęliśmy w sezonie, ale taki jest sport. Za rok mamy kolejny sezon i będziemy na pewno się już bić o wyższe medale.
No jak Państwo widzą, w szakielu żadnych nie mam, więc mogło być lepiej, ale mam nadzieję, że to w przyszłości jeszcze przede mną. Ten sezon może faktycznie zespołowo mieliśmy naprawdę trudny, ale wiemy dlaczego, już rozmawialiśmy na ten temat, wnioski mam nadzieję, że wyciągniemy. Oczywiście liczę na to, że zostanę z Unią Leszno i ten zły sezon już pójdzie w niepamięć.
Zwycięzcą w kategorii najlepszy polski zawodnik P G E Ekstraligi dwa tysiące szesnaście został Bartosz Zmarzlik.
Bartosz Zmarzlik. Jeden z sześciu zawodników, który w lidze wywalczył w tym sezonie ponad dwieście punktów, zawodnik z najwyższą średnią biegową.
Wielkie wyróżnienie, polski zawodnik, najlepszy junior. E, bardzo się cieszę. Polski junior to już będzie na pewno po raz ostatni, bo już e, od nowego sezonu zaczynam jako senior, więc e, z, zamykam jakiś tam swój dział, a rozpoczynam nowy.